Tak, jesteśmy dzisiaj w lesie na grzybkach. Niestety za dużo nich nie ma, ale znalazłem taki ciekawy grzybek. Jak on rośnie, chciałem pokazać. Jest to gąska zielona, potocznie zwana w moich okolicach zieleniatką. Grzyb bardzo smaczny jak dla mnie, zwłaszcza smażony. Ciekawy ten grzyb jest, bo rośnie zawsze tak w takich piaszczystych glebach. O, i tu sobie parę powyrywamy. O. I tu kolejna schowana pod piaseczkiem i igliwiem. Te grzyby zawsze bardzo brudne są, no bo na piaszczystych glebach kwaśnych rosną przeważnie. O. Mamy takie trzy sztuki. Tutaj na górze jeszcze jest jedna mniejsza też, kompletnie schowana w piasku i w igliwiu. Aż ją ciężko wydobyć. O, proszę. I tam moja partnerka jeszcze jedną znalazła, tak pójdziemy do niej i ją też zerwiemy. O, ta ładna, ładnie, że się czyściła. No wyrwij. Pokażemy, o, jak to ładnie wygląda. A i zdrowa.
Narobaciła.
O, tak właśnie wygląda gąska zielona, potocznie zwana zieleniatką. O, a tu reszta. Będzie trzeba też je wyczyścić. Ta fajny ma taki bulwiasty ten trzon. Tak co, pozdrawiamy. Dasz grzyb. I tyle. A mamy dalsze zieleniatki. Tutaj. Tutaj taka ładna jest. Co tam czyścisz?
Czyści.
Zieleniatkę? Tu już mamy tyle w wiadereczku. Tu są dalsze.
Tam na górze.
No, tutaj jest taka jedna, o. Prawie w ogóle jej nie widać. O. Gąska zielonka. Tutaj zakopane w ziemi. Ciężko je wyciągnąć. Tam czytałem na internecie i w atlasach, że tymi grzybami się Francuzi zatruli, ale to prawdopodobnie tym, że te grzyby nagromadziły jakieś substancje trujące i być może zawierają coś, co rozkłada krwinki czerwone, ale ja nie myślę, żeby te nasze zieleniatki miały w sobie tyle tego.
Także, jako smażone to są po prostu chyba jedne z najlepszych grzybów. No nie?
Mój najoblíbenější grzyb.
Ty lubisz zieleniatki smażone, no nie? O, ta jaka fajna, a jak zakopana. No. Aśmy tutaj piękne miejsce znaleźli. O, tutaj kolejne. Zakopane w piachu. Jeszcze jedna, mniejsza. Też bierzemy. Grzybów jest jak na lekarstwo, także każda sztuka po prostu cieszy. O, tutaj. Tutaj jedna. Tutaj następne. No, dobre miejsce, ze 20 parę tych zieleniatek tutaj w tym miejscu było. Oby tak dalej. Oby tak dalej. O, jak się uda dzisiaj, może tak jeszcze znajdziemy kolejną gąskę, która rośnie tak w piasku. Często towarzyszą sobie jedne i drugie. Obie są naprawdę smacznymi grzybkami. Dobra, nie będziemy zanudzać. Ja i tutaj przeniosę na kubkę.
A ja wyciśnię trochę.
Ty wyczyścisz. O. Tutaj jeszcze jedna. Ja jeszcze wyrwę te. Ale chciałem pokazać w sumie, ile w jednym miejscu było. O. No, teraz pięknie widać. O, i tutaj wiadereczko. I piękne grzyby naprawdę. Ja je lubię zbierać. Tak co, pozdrawiamy, no nie?
Pozdrawiamy.
No.